Hungaroring przeszedł ostatnio gruntowny remont, a jako że jestem tu szybciej niż Formuła 1, to dziś pokażę Wam, jak odmienił się Hungaroring. Na pewno zdecydowanie na lepsze. Węgrzy w ogóle odwalili kawał dobrej roboty, bo całe zaplecze toru zostało wybudowane od nowa w zaledwie rok. Zaczęli pracę zaraz po zakończeniu wyścigu F1 i byli gotowi na organizację poważnych wyścigów nieco ponad miesiąc przed powrotem królowej sportu motorowego. Zmiany widać jeszcze przed wejściem na obiekt. Kiedyś brama wjazdowa wyglądała tak. Dziś już na wejściu jest ze znacznie większym i światowym rozmachem. Przerobione zostało znacząco wejście na padok, które teraz zyskało schody i jest połączone tunelem z główną trybuną. Sam padok został zresztą znacząco poszerzony. Pod nim znajduje się teraz kryty parking na całkiem sporo samochodów, więc kierowcy, zespoły i VIPy na pewno się ucieszą. Zwłaszcza że słońce na Węgrzech rozpieszcza aż za bardzo. Co ciekawe, wejście na tor jest wprost z tego parkingu przez tunel pod budynkiem, w którym jest winda. To spora nowość dla stałych bywalców Hungaroringu, która prowadzi do nowego budynku boksów. No co by nie mówić, z każdej strony jest już bardzo światowo, od przodu też, bo kiedyś garaże wyglądały tak, podczas gdy obecnie ze ściany serwisowej jest taki widok. No i wisienka na torcie, zupełnie nowa trybuna, więc kibice też powinni być zadowoleni. Kolegów dziennikarzy rozczaruję i nie pokażę nowego Media Center, bo podczas GT Open było takie z idealnym widokiem na prostą startową i małym tarasikiem. Ale faktycznie ma być ono w zupełnie innym miejscu i to na poziomie -1, więc chyba stracimy możliwość robienia takich zdjęć.